Fałszywy alarm. Przed domkiem Sroki stały już dwa wozy strażackie i tłum mieszkańców, którzy przybiegli zaalarmowani smużką dymu wędrującą nad miasteczkiem. Gwar i zamieszanie stawały się coraz większe i donośniejsze. Na szczęście w porę pojawił się pan Sprzątalski, który razem z żółwiem Wincentym chwycił za gaśnicę i ruszył na pomoc Klarze. Gdy tylko pierwsze krople wody zaczęły spadać na domek Sroki, drzwi otworzyły się z impetem, a na progu stanęła rozgniewana Klara. Na pomoc! Ktoś chce zatopić moje gniazdo! Czy już spokojnie nie można posprzątać we własnym domu? Krzyczała, wymachując zakurzoną miotłą w prawym skrzydle. Wielka sprząta kliada tuż, tuż, a ja jeszcze muszę posegregować moje odpady! Gdy tylko Klara przestała zamiatać, chmura dymu unosząca się z okien jej gniazda szybko gdzieś się rozpłynęła, a pan Sprzątalski mógł wreszcie wstrzymać akcję ratowniczą. Gadatliwa sroka jednak ani myślała zamilknąć. Na szczęście segregowanie odpadów nie zajmuje dużo czasu. Wystarczy pamiętać, że do niebieskiego pojemnika należy wrzucać odpady z papieru i tektury. Do żółtego pojemnika wędrują przedmioty z plastiku i metalu, a do zielonego należy wrzucać odpady ze szkła. Aha, skórkę z banana wrzucam do pojemnika brązowego na odpady biodegradowalne i gotowe! Teraz moje odpady można przekazać do... Zaraz, zaraz, jak to słowo brzmiało? A, już wiem, do recyklingu. Miś Gerwazy mówi, że dzięki recyklingowi odpady można ponownie wykorzystywać. To prawda, przytaknął pan Sprzątalski, któremu udało się wreszcie coś powiedzieć. Posegregowane odpady trafiają do specjalnych zakładów, w których są zamieniane na surowce służące do produkcji nowych przedmiotów. Czyli moja zużyta butelka plastikowa może się jeszcze na coś przydać? Zapytała Klara. Oczywiście, jeśli wrzucisz ją do żółtego pojemnika na odpady segregowane, powędruje razem z innymi odpadami plastikowymi do recyklingu. Odpowiednio przetworzona posłuży na przykład do produkcji ciepłej bluzy polarowej lub nowych butelek plastikowych na pyszny sok malinowy. Genialne! Krzyknęła zachwycona Klara. Czyli dzięki recyklingowi nie tylko nie zaśmiecam mojego gniazda niepotrzebnymi odpadami, ale także chronię przyrodę. Zamiast wykorzystywać do produkcji nowych przedmiotów drzewa i wiele innych zasobów naturalnych, wystarczy wrzucać do właściwych pojemników nasze odpady i przekazywać je do recyklingu. Dokładnie tak, Klaro, uśmiechnął się pan Sprzątalski. Bardzo lubię ten recykling, odpowiedziała Klara, wrzucając zmiętą gazetę do niebieskiego pojemnika.